Cześć, siema, witam was na kanale Adam to skomentuje. Ja jestem Adam. Dzisiaj trochę o, o influencerach polskich <laughs> oraz o Mai Staśko. No to więc zaczynamy. Na Maję Staśko spadł wielki hejt po tym, jak, skoment- jak skomentowała, skrytykowała yy, chłopaków, którzy, <laughs> którzy udostępniają transmisję live z Tajlandii, Trans T V. Tam jest y, władca piekieł, <laughs> śmieszy mnie ta ksywa, y, tak zwany Ferrari i, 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 i Natan oraz y, dawny polski piłkarz, bramkarz, y, grał y, nawet w polskiej reprezentacji y, U dziewiętnaście, ale nie o tym, mniejsza z tym. No i nam pani Maja Staśko stwierdziła, że wybije się troszkę, zwiększy sobie zasięgi, krytykując chłopaków. Co się okazało? Ludzie, ludzie nie bardzo to pochwalili, bo pani Maja Staśko krytykę zrobiła taką, że oczywiście nie popieram tego hejtu, który, który jest na panią Maję Staśko, bo każdy hejt jest niedobry. Jeszcze na taką skalę, no ludzie są okrutni. Ale pani Maju, sami, sama sobie jest pani winna. Zresztą jest pani hipokrytką, bo, bo, <laughs> bo wiele razy pani namawiała do hejtu, może nieoficjalnie, ale, ale tak było. Zresztą co pani teraz robi? Próbuje pani zrzucić winę na, War- na Wardęgę. Co Wardęga jest Bogu ducha winien. <laughs> Nic nie zrobił. Nie rozumiem tego. Jeżeli ktoś już pani nie broni, to jest przeciwko pani? No nie bardzo. No nie bardzo. Zresztą polscy influencerzy sobie mylą krytykę z hejtem. Konstru- konstruktywna krytyka to nie jest hejt. Jeżeli ktoś napisze yy, zrobiłeś źle, bo A B C, to nie jest hejt. Wyraża swoje zdanie i tylko pisze, co, co jego zdaniem źle ktoś zrobił. Hejt jest wtedy, gdy ktoś wyskakuje ty, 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 po, bez, bez żadnych argumentów. Wtedy jest hejt. Oczywiście tak, teraz na panią Maję Staśko spadł hejt. Ale polscy influencerzy często, często wykorzystują słowo hejt. Teraz już nic nie wolno powiedzieć, nie wolno wyrazić swojego zdania, jeżeli jest, yy, jakby to powiedzieć, jeżeli jest yy, mm, inne, o, tak to nazwijmy, jest inne niż, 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 niż poglądy tej osoby, która zamieściła dany filmik lub wypowiedziała się na dany temat. Wtedy już jest hejt. To nie jest hejt. Co więcej, wyimaginowany świat influencerów pokazu- pokazują, co oni nie robią, jak im świetnie nie jest w życiu. Oglądają was młodzi ludzie, którzy myślą potem, że żyją w Bóg wie jakiej patologii. Pokażcie faktycznie, jak żyjecie. Ja, jak wygląda wasze życie, że nie jest tak kolorowo. Bierzcie odpowiedzialność czasami trochę za, za czyny, za słowa. Tak jak pan Nitro <laughs> zrobił z siebie ofiarę. A moim zdaniem ten człowiek już nie powinien więcej w ogóle być w internecie. Także ludzie, zastanówcie się czasami, nawet co oglądacie, co, poka- co pokazujecie swoim dzieciom. I myślcie, myślcie, bo świat influencerów nie jest wcale taki kolorowy, na jaki wygląda. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Widzimy się niebawem. Jakbyśmy się nie widzieli, nie nagrałbym już żadnego filmiku do świąt. To jeszcze zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się ciepło, cześć.